6, 7. A, dopiero się runda za...
Hejka, widzowie.
Heja.
No, hejeczka.
Nieśmiały.
Mhm. Organ.
Minut. Już?
Nie, po prostu jakaś osoba wyszła i gun po niej został.
A bierzesz go?
Ułożyłam go, aha. Mam go.
Wiem, kto to! Ten taki śmieć głupi.
Taki kaszojad mały.
Taki chyba czarna ta.
Taka z czarnych włosach.
Tak, ta czarna! No, nie mówię o sobie.
Taka z czarnych włosach chodzi.
15 minut mi zostało życia.
No nie widzę jej.
Du, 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 du.
Patrz, co robię teamersą.
Były teamersami?
Nie. Jestem na nią zła. No. <laughs> A zabiła cię?
Nie.
Idź poprosić tatę o więcej czasu.
Nie. A jak już obejrzymy te odcinki, zobaczymy, jak wyszło, prawda?
Mhm. Widzę wam. Tak to wygląda.
I love you.
<laughs> W ogóle, znasz taką skrytkę?
No
Chodź ze mną, Inka. A, ten nam pokazujesz.
czekaj, tylko zagłosuję.
No dobra. Dobra, już się nie da. Tam jak wejdziesz, chodź, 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 chodź. Jak się tutaj pójdzie, tutaj można w ścianę wejść i tam jest
Szeryf.
innocent.
Pewnie jakbyś była mordercą.
No wtedy bym ci dała wygrać, bo masz jedną wygraną szeryfa. Serio.
Wiem.
A ja mam 80.
Mam chodzić w...
Uważaj! Nie, nie chodź, bo cię podejrzewam. A, morderca!
Próbowałam już.
Czemu na mnie? Czuwym.
No ja ją pierwsza zaszczeliłam!
Wiem.
Oni oszukują w tej grze.
No mówiłam, serwer hakerowy. Czemu ona w nią wbiegła?
To ja idę zobaczyć ten sekret, co Klara mi mówiła.
Dobra, chodź za mną.
Wiem, gdzie to jest.
No, tam.
No.
Piu. Ui, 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 ui.
Głupi dziad zabrał mój miecz. Znaczy nie miecz, tylko pistolet.
A mogłaś...
Chciałabym być tas murderem, a ty?
A ja szeryfem.
<laughs>
Albo ty szeryfem, a ja morderem i bym ci dała wygrać.
No nie, dwa razy się nie da. Znaczy...
Da się, bo przecież to ta hello, o, jestem na samej górze.
A ty pewnie na samym dole.
<gasps>
Jak będziesz miała 14 level, to ci dam jakiś pistolet ładny. Dobra?
Mhm. O nie, już głosowanie jest?
No już dawno.
Głupi telefon. Ciekawe jaka mapa.
No.
Morderca!
A ja innocent.
Murder!
Pamiętaj, żeby skakać.
Wiem, jak we mnie chcą strzelać.
O, hej. Nie, nie pokazuj broni, bo teraz każdy będzie wiedział, że tutaj pokazać broń. A ja tu chodzę w ogóle. Nie zabiję. Wierzę w ciebie, Inka. Tak troszkę.
Wyciągam i ściągam.
Czy tam podbijaj. Ja jestem na dworze, będę se.
Szukam ludzi w ogóle.
No na zewnątrz jest ich milion trylianów.
Gdzie?
Na dworze tutaj na górze. Są dwie i tańczą. I szeryf tu jest.
No nie.
Taka w żółtych włosach.
To ja muszę szybko zabić.
No, ale ona może zaraz podejrzewać kogoś innego. Ja tutaj tańczę. Ona zaraz do mnie się dołączy. Tańczyć. Zaraz się do mnie dołączy tańczyć. Oj. Nie, to nie dołączyło się.
Szukam podwórka. Ktoś we mnie strzela?
Nie, to we mnie. Napisałam po prostu, że ja ino. No i ona podejrzewa mnie za to. Strzeliła w złą osobę?
Bierzesz?
Nie, nie zdążyłam. Moja znajoma go wzięła.
Ona mnie zabije.
Taka w uszach tej cynamorolca.
Fujek. Jesteście u góry?
Nie, tam jest, tam na tych kartonach. Tam osoby patroluje. Chciałam iść po pistolet, ale ona była trochę haker.
Ej, czemu ona w ciebie strzela?
A mi zacina, no.
Zacinało ją! Nie, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma, ja się chowam. No.
Możemy na inny serwer.
Zaraz tak. Szczerze powiem. Mamy to 6 minut. Dobra, widzowie, to my wbijamy na inny serwer i się znowu już widzimy.
Albo nie.
Dobra. Dobra, zmieniłyśmy serwer. Bo jakby przez chwilę gadałam do ducha z Inką, bo zaczęłam. No i widzowie, niestety ten odcinek będzie krótki po jednej, jeszcze tylko jedna rundka.
Nie, nie, jeszcze nie.
No kto chce znowu ze mną?
House, house.
Nie chcę tego.
Ty jest gago. Nie, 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 proszę nie.
Błagam, żeby było to, co Inka, ja i Inka. To wybrałeś? Szeryf.
Nieśmiały.
Ja szeryf, szeryf. Za szeryf, widzowie, jestem. Pomożesz mi? Szukając mordercy.
Tak.
Nie idź do mnie, bo jeszcze...
Kto to? Nie! Nie! Głupie. Już cię zabili?
Nie, ja żyję.
Oh my gosh! W ogóle niedługo to będzie na tyle z tego odcinka, ale jeszcze nie kończymy. Tylko dlatego, bo jeszcze chcemy grać chwilkę. A i w ogóle chcemy z Klarą pokazać wam sekret wielkanocny. Zaraz. Troszkę straszny, ale no.
Nie jestem.
Chodź Klara, czy ty jeszcze nie skończyłaś?
Jeszcze nie skończyłam. Jeszcze żyję.
Ogólnie? Jajko.
Jest bardzo chrupiące.
Kto jest?
Morderca.
One są w teamie z nią chyba.
Nie chcę w teamie. Nie masz dowodów, to nie wiesz. Ale wiem, że są...
Ale ona ich nie zabija.
No bo ona na szeryfie się skupiają. Dobra, muszę coś zrobić na koniec.
Czekaj, tylko im pokażemy sekret.
No dobra. Sekret pierwszy, tu można wejść.
Czekaj na mnie, ja też chcę im pokazać.
Tu można wejść. Kolejne to, że jak naciśniecie wszystkie jajka, które są w tej okolicy, otworzy wam się tajne przejście. O, na przykład takie jajka. To tam wam się otworzy takie przejście. No i to na tyle. Dobra, widzowie, to już będzie koniec tego odcinka. Czekaj.
Pa!
Papatki. Co mi się stało?